Nazywamy się Młode Agis.
Nazywamy się Młode Agis, Klamcia Klaudia.
Blondyna Karolina, a to nasz kamerzysta Minik.
Siema.
Będziecie mogli nam zadawać pytania na Facebooku, na które będziemy odpowiadały w postaci filmików lub w statusie na Facebooku.
Będziemy, będziemy nagrywały może co tydzień nowe filmiki i możecie komentować i zadawać pod filmikami jakieś pytania.
A teraz coś wam zatańczymy.
Link do stronki na Facebooku będzie w opisie. Start.
Trzy, cztery. Szczęśliwego nowego roku!
Start.
Następny film za tydzień.